Dzień dobry. W tym poradniku pokażę Ci, jak stworzyć swój profesjonalny email firmowy, który jest połączony z Twoją domeną. Na przykład kontakt@netgonet.pl. Jest to mój email firmowy. Ty możesz wybrać swój własny przedrostek, może to być obsługa, sprzedaż, marketing, małpa i adres, nazwa Twojej domeny. Pierwszym krokiem, żeby stworzyć swój profesjonalny adres, jest zakup swojej domeny i hostingu. Możesz to zrobić w firmie lh.pl. Osobiście korzystam z firmy LH od kilku lat i jestem z nich bardzo zadowolony. Teraz pokażę Ci, jak kupić hosting i domenę. Na początek wejdź w link, który znajduje się w opisie tego filmu. Zostaniesz przekierowany do takiej strony i tutaj znajdują się 4 pakiety hostingowe. Jeśli potrzebujesz usługi hostingu tylko po to, żeby obsługiwać na przykład stronę wizytówkę i Twojego maila, no to wybierz pakiet hostingowy Orange albo Kiwi. Następnie kliknij przycisk Wybieram. Teraz powstaje pytanie, który pakiet wybrać, który jest Ci potrzebny. Jeśli masz bardzo prostą wizytówkę, nie masz wiele odwiedzin, no to wybierz jeden z pierwszych dwóch pakietów, albo Orange, albo Kiwi. Jeśli chcesz stworzyć bloga, sklep internetowy na WordPressie, wtedy wybierz pakiet Mango albo Apple. Będą to najlepsze wybory. Ja wybieram pakiet Kiwi i kliknij teraz w przycisk Wybieram. Zostaniesz przekierowany do koszyka, w którym znajduje się hosting, który wybraliśmy. Poniżej możesz wybrać jeszcze domenę. Jest to niezbędny krok, abyś mógł stworzyć e-maila firmowego i stronę internetową. Wpisuję tutaj nazwę domeny, na przykład gonet System, następnie klikam Sprawdź. Poniżej wyświetlą się dostępne domeny. Jeśli domena jest dostępna, czyli jest wolna, możemy ją zarejestrować. Wtedy zobaczysz tutaj cenę i będziesz mógł dodać tą domenę do koszyka. I to właśnie zrobię. Klikam do koszyka i wyświetli się tutaj podsumowanie. Mamy hosting, domenę. I teraz klikam przycisk do kasy. Zostaniesz teraz przeniesiony do podsumowania i w tym miejscu możesz dodać specjalny kod rabatowy, który przygotowałem dla moich widzów. Na początek kliknij tutaj, w tym miejscu i wpisz kod rabatowy NetGonet. Teraz kliknij przycisk Dodaj. Cena zamówienia zostanie obniżona o 25%, więc warto skorzystać z tego kodu. I teraz możemy przejść do kolejnego kroku. Klikam Zamawiam. W tym kroku musimy sobie stworzyć konto lub zalogować się do istniejącego konta, jeśli już takie mamy. Jeśli nie masz konta, no to kliknij Rejestracja w 15 sekund. W tym polu musisz podać NIP i możesz kliknąć na lupę, wtedy wszystkie dane zostaną wczytane automatycznie. Następnie musisz podać dane logowania, czyli wpisać swój identyfikator klienta, możesz wymyślić dowolny identyfikator. Następnie musisz wygenerować trudne hasło do konta. Możesz albo wprowadzić je ręcznie, albo kliknąć wygeneruj hasło i wtedy hasło zostanie wygenerowane automatycznie. Jeśli chcesz je podejrzeć, kliknij sobie na to oko i zobaczysz, jakie hasło do konta zostało stworzone.
Jeśli chcesz je schować, klikasz znowu na to oko. Następnie musisz podać dane kontaktowe, czyli imię i nazwisko oraz telefon. Po wprowadzeniu wszystkich danych zaznacz checkboxa zapoznałem się i akceptuję regulamin. Tylko tego checkboxa musisz zaznaczyć, żeby zarejestrować konto. Następnie kliknij zarejestruj konto. Sprawdź, czy wszystkie dane są podane prawidłowo, a następnie kliknij zamawiam. Teraz przed Tobą ostatni krok, czyli opłacenie zamówienia. Możesz to zrobić przelewem tradycyjnym lub skorzystać z przelewu online. Wystarczy, że klikniesz zapłać online. Teraz zostaniesz przeniesiony do swojego kokpitu, do swojego panelu klienta i w tym miejscu możesz opłacić swoje zamówienie. Wystarczy, że klikniesz przycisk opłać faktury, wybierz sobie tutaj metodę płatności. Ja wybiorę metodę płatności Blik i klikam opłać zaznaczone. Teraz przechodzę do płatności. Tutaj mamy informację o płatności PayU. Przechodzę do banku. Teraz podaj swój kod BLIK lub dane do banku, jeśli wybierzesz inną formę płatności. Potwierdzam zamówienie i po chwili zostanę przekierowany na stronę podziękowania. Teraz muszę kliknąć wróć do sklepu. Udało się. Moje zamówienie zostało opłacone. Mam dostęp do jednej usługi hostingu i do jednej domeny. Teraz, jeśli chcesz utworzyć firmowy adres email, który będzie połączony z domeną, którą właśnie kupiłeś, to musisz zrobić kilka kroków. Na początek wejdź sobie na serwery, strony www i teraz kliknij dodaj. Następnie wybierz sobie tutaj nazwę Twojej domeny, na przykład gonetsystem.pl. Następnie kliknij dodaj. Strona została wczytana. Możemy jeszcze uruchomić certyfikat SSL, czyli klikam włącz i klikam Let's Encrypt, klikam włącz i certyfikat będzie uruchomiony. Pamiętaj, że będziesz mógł go włączyć dopiero zazwyczaj po jakimś czasie od wykupienia domeny. Trzeba odczekać kilka godzin, aby ten certyfikat był aktywny. On nie wpływa tutaj na naszego maila, więc możemy przejść do następnego kroku. Następnie przejdź do konta email i w tym miejscu możesz stworzyć nowe konta email. Wystarczy, że klikniesz sobie tutaj utwórz i wtedy będziesz mógł stworzyć nowe konto. Klikam utwórz i wpisuję sobie tutaj nazwę skrzynki, czyli kontakt. Następnie muszę wybrać domenę. Teraz pokazała się moja domena, ponieważ podłączyłem ją pod zakładką strony www. Więc wybieram gonet System, no i to jest mój nowy adres email. Teraz muszę wygenerować sobie hasło i zapisać je w bezpiecznym miejscu. Zapisuję je, mogę je potem ukryć, wygenerować nowe, ja sobie to potem zmienię. No i tutaj musimy wybrać, jaki rozmiar ma być przeznaczony na właśnie skrzynkę mailową. Ja wybiorę sobie tutaj na przykład 2 GB, tyle wiadomości będzie tutaj przechowywane. Klikam sobie utwórz I teraz konto zostało utworzone, mogę się do niego zalogować. Jeśli na przykład zapomniałeś hasła, no to możesz wrócić do tej zakładki, kliknąć opcję, kliknąć zmień hasło i wygenerować sobie nowe hasło, które wpiszesz właśnie w systemie e-mailowym. Teraz, żeby zalogować się do swojego konta email, wejdź sobie na poczta i tutaj podaj nazwę Twojego nowego adresu email i hasło. Kliknij zaloguj i zostaniesz przekierowany do takiego panelu, w którym znajdują się nowe wiadomości. Mamy tutaj informację, że właśnie mamy potwierdzenie o utworzeniu nowego konta. I tutaj możesz ustawić przekierowania, czyli wybierz sobie przekierowania i w tej zakładce możesz wybrać, co ma się dziać z wiadomościami, które przyjdą na tą skrzynkę pocztową. Możesz na przykład wysłać kopię na inny adres email lub możesz je przekazać na inny adres email. Następnie musisz wybrać status, czyli musi to być włączone, aby to przekierowanie działało prawidłowo. Następnie wystarczy kliknąć zapisz. Jeśli chcesz sobie zmienić to przekierowanie, no to wtedy również klikasz w tym miejscu i możesz sobie to ustawić ponownie. Jest to bardzo przyjemne, ponieważ teraz będę mógł odbierać moje maile na moim koncie Gmail. Nasz adres email jest utworzony. Jeśli chciałbyś wysyłać wiadomości na przykład z Gmaila, korzystając z tego adresu, czyli żeby w polu nadawca pokazał się ten adres, to możesz skonfigurować dodatkowe ustawienia. Ten proces pokazałem w moim innym poradniku, więc jeśli interesuje Cię ten temat, to kliknij w link, który znajdziesz w prawym górnym rogu tego filmu. Po prawej stronie masz różne adresy pocztowe, które możesz wykorzystać właśnie do połączenia tego systemu z innymi dostawcami poczty, z innymi systemami do zarządzania skrzynką pocztową. Gdy masz już hosting, domenę i skonfigurowaną skrzynkę pocztową, to czas stworzyć stronę internetową. Jeśli chciałbyś stworzyć stronę internetową, która będzie spełniać Twoje oczekiwania, którą stworzysz samodzielnie w kilka godzin, to zapraszam Cię do moich innych poradników na kanale. Link do playlisty znajdziesz w opisie tego filmu i w karcie. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam, Krzysztof Gonet.